Generalnie... Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym Rezydencie. Wybaczcie, że wczoraj go nie było, aczkolwiek miałem co nieco roboty przed sobą, po prostu tyle. Musiałem troszeczkę zaległych spraw sobie nadrobić, no i nadrobiłem je. I może postaram się któregoś dnia wam to wynagrodzić, po prostu dając dwa odcinki Residenta dziennie, znaczy na jeden dzień, żeby nadrobić tamten jeden dzień, ale nie będzie to dziś. Tak więc kontynuujmy. Uświadomiliście mnie, a raczej już Hard mnie uświadomił, jeden z widzów, już taki dość stały i często pojawiający się wszędzie, że kawałek drewna, który posiadam tutaj, będzie kurwa przecież pasował. Gra mnie nauczyła, że te dziwne kształty tego pająka na przykład, to nie będzie kształt pająka, tylko to będzie coś dziwnego po odpowiednim obrocie ułoży się jako pająk. I ten fakt muszę wykorzystać i znieść to na dół. Nie do końca mi to pasuje, szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę, że tam gdzieś leży ten ojczulek. I wydaje mi się, że słyszę jakieś kroki, ale nieważne, to mamy jeszcze babcię. Ona też nie będzie zbyt przyjemna. No ale dobra. Ktoś mówił chyba, że ominąłem drabinę obok pokoju babci, czy wejście gdzieś. No to jest ta drabina. To jest uchwyt chyba na... Tutaj się bile układa, tak, bilardowe, jest kij, jest stół, troszeczkę zawalony różnymi gratami. No ale to nie jest tajemne przejście. Myślę, że zużyję sobie apteczkę, ponieważ troszeczkę moje życie jest uszczuplone. Teraz jak się popatrzymy na naszą piękną, zszytą rękę. Co ja zrobiłem? Nie. Jeden. Wyjmijmy ten nóż. Lepiej zawsze mieć nóż przy sobie niż nie mieć. Pocisków mam 11, mogę sobie zawsze dorobić więcej. Którędy się stąd wychodziło tak normalnie? Chyba tędy. Nie będzie ojczulka? Nie, dobra. Jedyne, co mi się nie podoba w tym planie, który muszę teraz zrealizować, to powrót do pokoju, gdzie ostatnio ojczulka wykończyłem. Czy tam tatka? Czy on tam dalej leży? Nie, poszedł sobie, dobra, okej. To mi daje troszeczkę więcej pewności siebie. Chyba że jeszcze gdzieś tutaj sobie stoi i się pojawi, ale on będzie pewnie wyskakiwał w losowych momentach, wiecie, póki będę go zostawiał w spokoju i wychodził, to on będzie znikał, tak to pewnie działa. Zapakujmy tutaj zatem ten kawałek drewna i zobaczmy, co to dalej będzie. Już widzę ten kształt orła, że on się mniej więcej układa w taki jakiś sposób, chyba mniej więcej. Taki, tylko weźmy go, obróćmy. Czy ja go dam radę obrócić? Tak, nie, muszę go jakby odwrócić na tę stronę. Okej. Zrównajmy skrzydełka, obróćmy i czy to da radę? Mniej więcej? Tak, mniej więcej da radę, zajebiście, awesome, fajnie. To tego drewna się mogę już pozbyć, nie wiem, czy ono dalej jakby będzie w moim ekwipunku. Nie, układa się tutaj.
Who builds this shit?
No właśnie, kto to kurwa zbudował? Kto mieszka w takim domu? I kto tak spokojnie podchodzi do wszystkich sytuacji, które mi się kurwa dzieją? To jest bardzo dobre pytanie. I ten? Naprawdę, ty jesteś pojebanie spokojny jak na całą sytuację, w której się znalazłeś. Nie wiem, może to nie jest pierwszy raz, kiedy się z tym spotyka.
Okej, no nie powiem, włączanie tej gry to nie jest dla mnie jakaś czysta przyjemność, to muszę powiedzieć zdecydowanie. Za każdym razem robię to raczej z dość dużą niechęcią, aczkolwiek ciekawi mnie troszeczkę, jak ta historia wygląda i co się tutaj fabularnie okaże, dlatego też między innymi gram. No. Amunicja pistoletowa, zajebiście, zawsze więcej dobrze mieć. W lodówce chemikalia, widzę jakaś wyjedzona chyba lasagna, której pewnie głównym składnikiem było ludzkie mięso, może troszeczkę wątróbki. Tu mamy kolejne drzwi, tutaj pewnie jest jakiś kruczy klucz potrzebny. Coś tam widzę, jakieś interesujące rzeczy, coś co wygląda jak broń. Ale nie ma chyba kruczego klucza, niestety. Mógłbym sobie szczerze mówiąc połączyć te rzeczy, albo 13 sztuk amunicji zrobić, albo 4 apteczki? Czy to mi pokazuje? Nie, to mi pokazuje, ile mam teraz, a mogę sobie dorobić, co? Mam 2 prochy i 2 chemikalia. Mógłbym sobie zrobić jedną paczkę amunicji, jedno zioło na przykład. Masz za mało miejsca. Psychostymulanty. To może... Coś mógłbym niby wywalić, niby nie. Ta kaseta w ogóle, kaseta. Ja już ją w ogóle zużyłem. Czemu ja ją mam dalej przy sobie? Myślałem, że one się jakby odkładają. O, wiem co zrobię, wiem co zrobię. Może wróćmy tam, gdzie byliśmy. Chociaż trochę się teraz boję wracać tam, gdzie byliśmy. Włożyłbym tą głowę psa tam, gdzie mam włożyć głowę psa. Dobra, no trudno, wróćmy tam już. Może nic się złego nie stanie. Wtedy pozbędę się tego z ekwipunku i będę miał troszeczkę więcej miejsca na to wszystko. Nie wiem, no mam nadzieję, że jak tutaj przejdę sobie z powrotem, to nie przyjdzie nagle tatko i nie będzie mnie napierdalał w tym salonie. Nie wiem, w jaki sposób jest ta gra skonstruowana. Czy te spotkania są jakby losowe? Czy to jest w jakiś sposób zaprogramowane? Ja tutaj tak, wiecie, powoli chodzę i czasami się zatrzymuję i nasłuchuję, czy nie słychać jakichś kroków gdzieś. Kurwa! Pierdol się, pierdol się, pierdol się są. Kurwa mać! O, już? Kurwa mać, jak... <laughs> Wiedziałem, wiedziałem, ale dobra. Zmarnowałem niestety pociski, ale trudno. Zamontujmy tą psią głowę, zostaje mi tylko trzecia. Póki on leży, wypierdalamy stąd. Jezus Maria, normalnie wszystkie mięśnie w moim ciele się spięły. Ja wiem, że walka z nim nie jest zbyt skomplikowana. Mam te pociski, gram na łatwym i tak dalej, ale to i tak jest stresujące, no bo nie chcę umierać. Nie chcę umierać, nie lubię umierać. Tyle razy już to mówiłem. Ale dobra, póki co mamy te takie same spotkania z tatuśkiem, one nie są zbyt skomplikowane. Dobre headshoty i siada. Teraz się troszeczkę zestresowałem. Nie wiem czemu w sumie bardziej niż zwykle, no ale jednak jakoś tak wyszło. No i wyszło jak wyszło, że się zestresowałem. Psychostymulanty. Zażyj, aby znaleźć przedmioty. To jest interesujące. Mam wrażenie, że nie bez powodu dostałem to w tej chwili. Ha, wiecie co? Zażyjemy je sobie. Jestem ciekaw, jak to działa w ogóle. Przez chwilę zobaczysz położenie przedmiotów. Aha, okej.
Amunicja pistoletowa, bardzo miło. Tutaj, o, mam też figurki pokazane, okej, no dobra. Kurwa, w kwiatkach są też poukrywane ziele tam było. I tutaj też jest coś za obrazem, naboje do strzelby. Ja pierdolę, no dobra. To mi daje troszeczkę pojęcie o tym, jak bardzo przedmioty są poukrywane. Czy tam jest coś poukrywane? Czy to muszę przejść do pokoju obok, czy... Ha. No dobra, działa to interesująco. Chyba musiałbym być w pokoju obok, żeby móc tam coś podnieść. Chodźmy tu. Uuu, proszę państwa, proszę państwa. Starożytna moneta, kolejna, bardzo miło. Proch strzelniczy tam też w środku też się przyda. Co mamy tutaj? Otwórzmy to sobie. Bang. Uuu, halo! Co tam w środku się znajduje? Oprócz tego, że robale. Mam wrażenie, że coś tam w środku jeszcze interesującego było. Dobra, dalej widzę te wszystkie rzeczy. Co mamy tutaj? 14 czerwca. Mąż i żona na wakacjach. Mąż sprawdził się, został 12. członkiem rodziny. Niestety żona była bezużyteczna, więc pozbyliśmy się jej. 7 lipca trzy studentki, wszystkie zgniły. Lukas to jełop. 13 sierpnia, bezdomny, zmienił się po 3 dniach. Teraz jest nas 13. Kurwa mać! Jakieś zdjęcie tam też jest. Nie wiem czego, ale wygląda jak jakiś potwór. Bardzo miło. Wygląda jak rysunek dziecka. Okej. Przestało... Nie, dalej mi pokazuje przedmioty. Okej. Nie mam wytrychu, niestety. Nie pokazuje mi tu żadnego nowego przedmiotu do znalezienia. W tym pokoju już chyba nie mam za wiele do roboty, nie? No tak mi się wydaje, że już tutaj wszystko podniosłem, co miałem podnieść, przeczytałem, co miałem przeczytać. Nie mam kruczego klucza! Więc chodźmy przed siebie. O, tu jeszcze mogę szufladę otworzyć, ale tutaj nic ciekawego. Nie podoba mi się to, co się tutaj na ścianach znajduje. Po raz kolejny przypomina mi się troszeczkę mieszkanie ziemniaka, ale cóż. To wygląda jak jakiś w ogóle pokój badań, tak jakby. Tutaj w ogóle jakaś notka. To chyba jest taki, wiecie, ich jakby raport z tego, wiecie, kalendarzyk, kogo kiedy kurwa złapali i chcieli wcielić do rodziny. W jakiś sposób ma to związek z tym całym przemienianiem się. Ja pierdolę. Ta maź nie wygląda zbyt przyjemnie. To muszę... What the... Łoż, kurwa! Czym jesteś? Czym jesteś? Okej. Siema! <laughs> Co to kurwa było? Jakiś... Wiecie co? Idę dalej. <laughs> Wolę... Kurwa, czy kolejny wyjdzie z tego? Ja pierdolę. Przestało mi pokazywać przedmioty. Dobra, ale te psychostymulanty przez chwilę dały mi, powiedzmy, do zrozumienia, jak bardzo potrafią być ukryte te przedmioty tutaj. Może wiecie co? Może ja lepiej z bronią będę chodził, co? Bardziej mi się to chyba może przydać. Tutaj znowu potrzebujemy klucz skorpiona, którego niestety posiadać nie posiadam. Życie mamy pełne zielone.
Chodźmy dalej zatem. Gdzie ja się w ogóle kurwa znajduję? Dobra, tutaj jakoś przyszedłem, tutaj, tędy, tędy, tamtędy. Główna sala. Jak ja tu w ogóle poprzechodziłem? Aha, tutaj, tędy, tędy. Tutaj w ogóle, aha, to mi skrzynkę pokazuje zamkniętą. Dobra, tam wiele nie zdziałam. Czy to jest zejście niżej? Kurwa, do piwnicy. Tak. Od kiedy piwnica oznacza cokolwiek dobrego? Od nigdy. I nigdy nie będzie oznaczać niczego dobrego. Czy to jest safe? Jakiś save room! O Boże, to jest safe room. Dziękuję, kurwa mać. Lubię safe roomy. Co tu jeszcze? Aha, to mogę zamknąć. Jesus, kurna macierz. Nie mam znowu niestety niczego, czym mógłbym otworzyć zamknięte szuflady. Co jest tutaj? Droga Courtney, te sukinsyny mnie szukają, ale może ta wiadomość umożliwi ci ucieczkę. Aby uciec, musisz znaleźć rzeźby w kształcie psich głów. Jedną z głów widziałem w podziemnym prosektorium. Weź ją, to klucz do wyjścia. Kurwa, no to już wiemy, gdzie będzie trzecia głowa. W podziemiach. Okej, spoko, dobra. To jest element, który rozumiem i nawet się go nie boję. No dobra, boję się, podziemia nigdy nie oznaczają niczego kurwa dobrego. Ale gorsze jest to, że w podziemiach jest, wiecie co, prosektorium. Co się robi w prosektorium? Kroi się martwe ciała. Martwe ciała, którym ja niedługo będę, zapewne. Chuj wie, nie wiem. Jebana masakra. Zostałbym w tym pokoju na zawsze, wiecie? Te save roomy są fajne, posłuchajcie muzyki. No ale niestety nie mogę. Trzeba iść do przodu. Czy coś na mnie wyskoczy, jak wyjdę teraz? Nie wyskoczyło, jestem w szoku. No ale nadal czeka nas wycieczka do podziemnego prosektorium. Na szczęście udało się nam znaleźć już dwie z trzech głów, a ten tip nam mówi, gdzie jest trzecia. Co by oznaczało, że w końcu nam się uda. Ha, ja jestem ciekaw, kiedy wyskoczy na mnie kolejny kolega ze ściany, bo tamten to się tak jakby zmaterializował w tej ścianie. Mam wrażenie, że to nie jest tak, że oni są jakby przyszyci do tej ściany. Tylko oni mogą się jakby zmaterializować z tej mazi. Ta maź mi się dość nie podoba. Wiecie co? Ja mogę wyglądać na nie do końca wystraszonego, ale tak naprawdę to generalnie sram w gacie. Nie powiedzie, no ale kurwa, chodźmy przed siebie. Dinga mi, znaczy nie dinga, wyciszyłem telefon, kurwa, niesamowite, nie? Pamiętałem. Generalnie... Aaaa! Kurwa! Ja pierdolę!
Kurwa mać. Aaaa! Jebany chuju! Czemu? <laughs> Z czego oni są w ogóle kurwa zrobieni? Jakieś zrośnięte części kurwa ciała. Jak się przestraszyłem, on sobie tak po prostu kurwa wszedł przede mnie. Nie. Chyba słyszę kolejnego. Ale wiecie, to jest całkiem inna sprawa, jak ja się na przykład spodziewam danego kolegi. Kurwa! O, o, no, no! Okej. Dobra. Dojebałem go nożem. <laughs> Zamknę drzwi. To niekoniecznie jest dobry pomysł, a jebać, kurwa. Lukas, złapałem... Lukas to jest chyba syn. Złapałem gościa, który stale próbuje uciec. Zamknąłem go w pierwszej spalarni od lewej, żeby znów się nie wymknął. Wyciągnij go, jak będzie gotowy. Wiesz, jak otworzyć drzwi, prawda? Pamiętaj, 3A i odcisk ręki. Z dziewczyną możesz zrobić, co zechcesz. 3A i odcisk ręki. Co tutaj są jakieś kurwa hasła? Ja pierdolę. Jak się kurwa wystraszyłem tego gościa. Mamy kolejny proch, możemy jeszcze więcej pocisków zrobić. Dobra. Jak się zesrałem! Kurwa mać! <laughs> A, horrory. No dobra, kontynuując. Tutaj ma być, tutaj jest niby podpisany Travis, że będzie w tym pierwszym. Dobra, 3A, co oznacza 3A, szczerze mówiąc? To jest dobre pytanie. Tu mamy ten odcisk jakby ręki. Okej, dobra, nic nam to nie daje, szczerze mówiąc. Czemu latarki nie włączy mój bohater? Fajnie by kurwa było, gdyby włączył. O, co my tutaj mamy? Silne chemikalia, co? Ha, ja nie mam co zrobić tak naprawdę z przedmiotami, które posiadam, ale mogę coś połączyć. Połączmy jedne takie, mam więcej przedmiotów i teraz mam miejsce na silne chemikalia, tylko nie wiem, co robią silne. A, silniejsze niż zwykłe chemikalia. Kurwa, dzięki! Fajnie. Mogę połączyć teraz... A! Wydajna apteczka przywraca całe zdrowie, a to częściowo. I to też jest ulepszona amunicja pistoletowa. Zmiana typu amunicji G. No dobra, okej. Dobra, tutaj... O co chodzi z tym? Bo się tak zastanawiam. Pamiętaj, 3A i odcisk ręki. Tutaj mamy ten odcisk ręki, tylko że nie możemy go użyć w żaden sposób. Mogę to chyba zamknąć jedynie. To też puste. Ty, a może coś tam pod spodem znajdę, nie? Nie, to jest chyba, kurwa, miejsce na jakieś, nie wiem, resztki, które wypływają dołem, kto wie.
Boję się, że wiecie, coś wyjedzie stamtąd. Ta maść ciągle takie nieprzyjemne odgłosy wydaje. Nie podoba mi się to. Kurwa, stresu to już mam dzisiaj naprawdę dość. Dużo. Co my tutaj mamy? Tamara. Wiem, to trzeba otworzyć w odpowiedniej kolejności. Gdzie będą kurwa A? Travis, William, Sean. 3A. Czyżby to chyba chodziło o to, że muszą być 3A jakby po sobie? Wiesz, jak otworzyć drzwi, prawda? Pamiętaj, 3A i odcisk ręki. No dobra. Travis, Lara, William, Sean. I to było jakie? Myślę, że chodzi o miejsce tego A. Tamara i odcisk ręki. O, sukces, udało się. O to chyba chodziło, nie? Ja pierdolę, kurwa, to był zły pomysł! Masz noża, chuju! Masz! Masz! O, zły pomysł, kurwa, czemu ja nożem z nim walczę? Pierdol się! Pierdol się jeszcze raz! To jest kurwa jakiś wzmocniony! Jebaka! Dobra, nie ma głowy, nie ma głowy. Jak nie ma głowy, to wszystko jest w porządku. Czemu ja nożem z nim walczyłem? Pojebało mnie. Mam kurwa broni, pocisków w miarę sporo. Co my tutaj mamy? Klucz do prosektoru. Aha, ja jeszcze nie wszedłem do prosektoru. Okej, dobra, spoko. Dobra, ale mogę zużyć apteczkę. Zużyję ją kontrolem, bo mnie nauczyliście kontrolki. I teraz mogę wziąć klucz do prosektorium. Ach, zarządzanie ekwipunkiem. Kiedyś tam będę miał, wiecie, jakąś okazję pewnie do upgrade'u tego. Ty, broń mi się ujebała jakimś tym szlamem! Jakąś wydzieliną miesiączkową. Boże jeden. Dobra, wypierdalamy stąd. Czy ktoś tu będzie na zewnątrz? Nie, okej. Dobra. Czy ja jeszcze nawet nie wszedłem do prosektorium? Tutaj mamy workshop, tam mamy jakieś dalsze części. Kolejna część mapki mi się pokazała. Szkoda, że nie mam mapy tego miejsca. To by było bardzo przydatne. Ktoś tu wchodzi, czy mi się wydaje? Jezus Maria, kurwa. To w ogóle nie wygląda przyjemnie. Kurwa, wszystko jest zamknięte z drugiej strony. Jak oni robią te miejsca? Nie podobały mi się te odgłosy ani trochę. No ale ta maź wydaje takie kurwa odgłosy, jakby się całował ktoś. Tak bardzo, bardzo obrzydliwie. Tutaj wyjdzie któryś z tych potworków. Jestem o tym święcie przekonany i ja się zesram ze strachu zaraz. O kurwa, no wysunął się stamtąd. Czy mi się zdaje, czy kurwa drugi jest za mną?
Tak! Tak jest! Dokładnie tak jest! O, jebał mnie! Halo! Przeładuj! O! Jak mocno! Wypierdalaj, stawiaj opór, kurwa, no chcę! Halo! Dobra, zajebany, Jezus Maria. Kurwa, wiedziałem, że będzie drugi, słyszałem chuja. Ale dobra, już mi więcej chyba nie dadzą, kurwa, na twarz. Mam ziele. Apteczki by mi się przydało użyć, żeby mi się pociski nie pokończyły, tego się boję. Ale mam jeszcze 3 prochy, jedne chemikalia, więc nie jest aż tak źle. Proch strzelniczy i silne chemikalia. No mógłbym to zrobić, ale nie chcę tego robić, bo nie chcę marnować silnych chemikaliów. Życie bym sobie odnowił, myślę. Tak myślę, więc zróbmy jeszcze raz to. Troszeczkę mi nie idzie momentami, wiecie, w chwilach stresu trudno jest w głowę trafiać, ale może nie będzie aż tak źle. O, to wygląda na... O kurwa, kolejny. O! Kurwa, w ogóle nie trafiam. O! Jezus! Pierdol się! Chuj ci w dupę! Dobra, ma, dostał w głowę, hej, hej, hej. Wow, dużo odgłosów z siebie wydaje. Ja pierdolę. Wiecie, w tych grach to nie chodzi tak naprawdę o ten syndrom strachu. No czasami się kurwa wystraszę, ale to trwa parę sekund, nie? Najbardziej mnie zawsze przeraża to, że ja po prostu, wiecie, nie dam rady na przykład z walką, bo to jest dość, dość przerażająca perspektywa. Okej, ja mogę sobie zrobić. Aha, to mi pokazuje, że ja nie mam pocisków. Kurwa, mylące te menusy są momentami, dobra. Skończyły mi się zwykłe chemikalia, to może być w tej chwili problem. Nie mam jak zrobić sobie tego, nie mam chemikaliów, mogę sobie... Apteczki też sobie nie mogę zrobić, ale apteczki mam jeszcze dwie. Dobra, stąd skurwysyn wyszedł. Może powinienem więcej się bronić i walczyć nożem, spróbujmy. Kurwa, wibruje mi ciągle telefon, ktoś do mnie pisze. Kurwa, Timo! Jezus Maria! Muszę go kurwa wyciszyć. Halo, start, Timo, Messenger, powiadomienia na 15 minut. Bo mi wibruje i wibruje, kurwa, Timo, wibrujesz mi bardziej niż wibratory seksmasterki. Raz, dwa, pięć, osiem, chuj! Broń się! Ho! Obroniłem się, kurwa. Ratata! Raparatatu! Kurwa, czym ty je... O, drugi kolega przyszedł, to gorzej. Ten zginął. Jeszcze jego kolega. Kolega, skurwysyn. Halo! Nie, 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 nie. Giń w głowę cię, kurwa, tnę! Haloreto! Yeah! Oh! Okej, zajebani. Co to jest? Naboje do strzelby, zajebiście. Gdybym tylko miał kurwa strzelbę, to może by mi lepiej szło, ale nie, nie mam. Tam jest potrzebny klucz. Dobra, jestem niedaleko. Ile mam pocisków jeszcze? Bardzo kurwa mało. 6. I nie mogę zrobić kolejnych. To się zaczyna robić problematyczne. Myślałem kurwa, że mam dużo pocisków, ale wiecie jaka jest prawda? Nie mam dużo pocisków.
Kontynuując. Czemu ja przez ten szlam przechodzę, kurwa? <laughs> Dajcie mi chemikalia, proszę. Silne chemikalia. No mogę zawsze użyć, wiecie, zrobić sobie tą lepszą amunicję. To prawda, mam proch strzelniczy. Może zróbmy sobie tą lepszą amunicję, co mi tak naprawdę szkodzi? Chuj z tym. Pistolet. I teraz jak nacisnę G, to mogę załadować te lepsze naboje. Zobaczymy, teraz będę walczył lepszymi. To tutaj muszę zdecydowanie się postarać. Dobra, mam klucz! Może to będzie trochę więcej światła. Co takie ciężkie, kurwa, te drzwi? To nigdy nic dobrego nie oznacza, jak drzwi się ciężko otwierają. O, głowa psa. O kurwa, cześć!
I was gonna be a father.
Halo, moja głowa psa!
Now she says he will be her father. No, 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 no. I will find him and I will make him suffer.
Czy on o mnie mówi?
And you, my friend, will help me.
O kurwa, przecież to jest ten policjant. Czy on go chce jakoś przemienić? Jak nic. Kurwa, no i zajebał tą głowę psa. Kurwa mać, no. No wiedziałem! Wiedziałem, że nie może być za łatwo. Super, dzięki za strzelbę. Naprawdę mi się przyda. A, jebane prosektorium. Ciekaw jestem, jakby mi na normalnym szło. <laughs> Pewnie chujowo. Dobra, po raz kolejny chcę się porozglądać tak w miarę możliwości dokładnie, bo te rzeczy naprawdę są poukrywane i naprawdę, naprawdę ważne jest to, żeby je zbierać. Ja już po prostu sobie wyobrażam, jak wielu rzeczy ja już kurwa nie zebrałem, a powinienem był zebrać, żeby w miarę mi jakoś szło, ale nie zebrałem, no bo jestem kurwa sobą, no. Dobra, chodźmy przed siebie, wyjmijmy lepiej ten pistolet, bo te skurwysyny wychodzą tutaj co chwilę. Nie ma tutaj nic? Chyba nie. Generalnie chujowo, że gościu nam zabrał te... Że nam zabrał nasze chemikalia. Znaczy, Boże, tą głowę psa nam zabrał. Chemikalia też nam pewnie podjebał w którymś momencie tutaj, wiecie, swoich podróży, wojaży po swoim domu. No nie mam niestety mapy podziemia. Pewnie była gdzieś, tylko pominąłem, <laughs> hehehe. To nie wygląda za dobrze. O kurwa, ja wiem, co to jest za miejsce. To jest drugi bardzo krótki element gameplayu, który widziałem u PewDiePie'a, kiedy włączyłem... Nie, u PewDiePie'a czy na jakimś gifie go wręcz widziałem? Teraz będzie mini walka z bossem. Ja to kurwa wiem. To jest ten pokój, w którym on był przed chwilą. Czy ja znajdę tutaj coś przydatnego? Maybe? Poza naszym kolegą, zastępcą szeryfa, który założę się, że jeszcze będzie, wiecie, jeszcze będzie nam towarzyszył w którymś momencie. Chemikalia, dziękuję! Zajebiście. Tylko co zrobić? Apteczkę?
Czy kurwa nie? <laughs> Mam wrażenie, że apteczka może mi się bardziej przydać niż pociski. A to jest teraz trudna decyzja, szczerze mówiąc. Mam jedne chemikalia i jedne silne chemikalia. Dobra, wiecie co zrobimy? Na razie sobie zużyjmy tą apteczkę. Jak będzie naprawdę hardkorowo, ja sobie połączę po prostu to czego będę potrzebował i się wtedy podziała. <clears throat> Zakończymy tutaj odcinek, moi drodzy. Zakończymy tutaj odcinek, bo naprawdę, nie wiem, no w kwestii innych gier moglibyście mieć do mnie żal, ale już kurwa tyle emocji miałem na dzisiaj, że naprawdę wystarczy i może wam też wystarczy, już dzisiaj się dość nawalczyłem. No naprawdę, te odcinki się pojawiają tak jak się pojawiają i są możliwe przerwy, bo jak sobie grałem na przykład, nie wiem, w Watch Dogsy, to byłem w stanie nagrać 4 odcinki pod rząd. Tutaj, no trochę gorzej. Czy tam jest kurwa ta głowa psa? No oczywiście, że tam jest ta głowa psa, to jest pułapka jak skurwysyn, widzicie, tam jest zamontowana. Tam, jak ja tego dotknę, to coś się spierdoli. Tak więc będziemy kontynuowali w kolejnym odcinku. Ja już naprawdę emocji miałem szczyt w tej chwili. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że się wam podobało i powrócimy, myślę, jutro z kolejnym odcinkiem. Pa, pa!